Antena DAT-HD. Premiera tej anteny była w tym roku na Andze. Jest to, to co mówiłem wcześniej, yy, pewne utrudnienie również do kopiowania anten telewesza. Na co należy zwrócić uwagę? Różnej długości dyrektory. Dlaczego? Też spytałem. Żeby ładnie wyglądało? Odpowiedziano mi tak. Posłuchaj. Zawsze nadajnik jest odrobinę wyżej niż jest tej z anteny. Dlatego zwykle w 99% antenę powinno się ustawiać w takiej pozycji. Jeżeli przyjrzelibyśmy się dachom na przykład właśnie w Hiszpanii, w Grecji, gdzie jest dużo tego rodzaju anten, większość anten jest zamontowana w ten sposób. Jeżeli te długości są różne, w przypadku tak zastosowania anteny pod takim kątem, te długości troszeczkę się wyrównują, prawda? Następna interesująca sprawa. Wszystko teraz jest HD, prawda? Ma być HD, bo się sprzedaje. Ma być full HD teraz, prawda? Stojak jest HD, tak? Wszystko ma być HD, więc mamy też anteny HD. <grym> Żeby było ciekawiej, to telewizor zrobił dipol w kształcie znaczka HD. Ale przecież nie jest to istotne, jaki ma kształt dipol. Istotne jest to, że jest zastosowany nowy przedsumacjant MRD w środku, który ma automatyczną regulację wzmocnienia. I nie wydaje mi się, żeby ktoś w najbliższym czasie miał coś podobnego, ponieważ jest to bardzo, bardzo skomplikowana sprawa. Pytanie. Się nasuwa. Dobra, dobra. Automatyczna regulacja wzmocnienia. Ok, ale dla którego kanału? Jak mamy w mnie na przykład 7 kanałów, każdy idzie inaczej. Jest to również przeskoczony problem, ponieważ antena niejako sprawdza parametry sygnałowe dla całego pasma, które odbiera, i wtedy dostosowuje <tuszel> poziom przed wzmacniaczem. To jest to, co mówiłem wcześniej. Nie ma potrzeby korzystania z dużych wzmocnień ponieważ zmieniają się parametry szumowe. Jeżeli nie ma takiej potrzeby, wzmacniacz działa nie na 13 dB, tylko na przykład na 10 i wtedy parametry szumowe nie są 2 dB, tylko na przykład 1,5 dB.